Rakiety DIABOLO. Jest ich osiem sztuk, trzy duże, dwa średnie i trzy małe. Cena to chyba czterdzieści złotych, jak dobrze pamiętam. Jest rurka. No i spróbujemy może po jednej sztuce z każdej. Ok, rakietka numer jeden, najmniejsza. Spoko. Może być. Teraz rakietka średnia. Średnia wielkość. Cyk. Ok. No. Ta była raczej dość słaba. I rakieta największa niby. Przynajmniej wielkościowo. Zobaczymy, czy faktycznie jest, jest godna. Na razie ta najmniejsza chyba najlepsza. O, wysoko. I ładny efekt. Faktycznie fajna zabawka. Za cztery dychy osiem może być. Polecam.